Kto bowiem chce zachować duszę swoją, straci ją. Kto zaś straci duszę swoją dla mnie, ten ją zachowa. Tak mówi Pan Bóg. Tak mówi Słowo Boże. Tak Bóg zwraca się do ciebie w tym czasie. W Starym Testamencie czytamy, że dusza jest we krwi. Lecz Jezus nie chce, abyśmy dosłownie przelali krew. Choć nieraz tak bywa, że wierzący przelewają krew za wiarę. I dzisiaj też słyszymy w różnych krajach, jeżeli ktoś szuka, słucha jakby tych wieści, to wie, że ludzie przelewają wierzący krew, życie oddają za swoją wiarę, poświęcają dosłownie życie. Gdy wierzący ginęli i giną z rąk oprawców za wiarę, to Bóg odbiera chwałę z ich życia. Dlatego niech im będzie też chwała. W Biblii Tysiąclecia czytamy ten sam wers, jakby troszkę inaczej tłumaczony. Bo kto chce zachować swoje życie, straci je, a kto straci swe życie z mego powodu, ten je zachowa. Wcześniej czytaliśmy, kto straci duszę swoją dla mnie, ten ją zachowa. Tak? Życie. Życie jest jakby w duszy. Kto straci swoje życie z mego powodu, mówi Jezus, zachowa swoje życie. Tak? Kto straci swoje życie dla mnie. Stracić swoje życie to jakby je poświęcić. Poświęcić Bogu. Tak? Powierzyć też, oddać, aby Bóg nas prowadził w tym życiu. Aby Jezus ciebie prowadził w życiu. Amen. Aby Jezus nas prowadził w życiu. I królował i był Panem, bo kiedy jest Panem, wtedy poddajemy różne dziedziny naszego życia Jemu i On ma moc wtedy nas prowadzić, bo mamy zawsze wolną wolę i decydujemy, czy idziemy za Bogiem. I tak jak śpiewamy, mą wolę składam u Twych stóp. Amen. Wiemy, że Jezus odszedł do Ojca, ale posłał do nas swojego Ducha Świętego. Duch Święty jest dany ludziom, wszystkim ludziom, ale wierzący odpowiadają na wezwanie Jezusa i na Ducha Świętego i podążają za Duchem Świętym, który ma być naszym nauczycielem, tak? Duch Święty ma być naszym nauczycielem, o czym mówił Jezus, i ma nas prowadzić w tym życiu aż do wieczności. Alleluja. I nam ma przypominać słowa Jezusa. Chwała Jezusowi. Jeżeli nie pamiętamy, co Jezus powiedział, to Duch Święty nam przypomina. Alleluja. Gdy tak przewartościowujemy nasze życie, to czy je tracimy? Czy tracisz swoje życie? Kiedy tak przewartościowujesz swoje dni, tygodnie, miesiące, na co przeznaczamy nasze życie?
Na co przeznaczamy nasze życie? Bo życie przekłada się też na czas. Czyli na co poświęcamy czas. Czas to życie. Niektórzy mówią, że czas to pieniądz, tak? <laughs> Bo czas też kosztuje. Czas też kosztuje. Niektórzy mówią właśnie w ten sposób. Kiedy tak przeliczam godziny mojego życia, to przeliczam moje dni. To stwierdziłem, że większość, a może nawet cały dzień poświęcamy pracy. Często, tak? Często tak bywa. Większość dnia poświęcamy pracy. Tego najbardziej wydajnego dnia. I musimy pracować, bo musimy też z czegoś żyć. I też amen. <laughs> Abyśmy mieli pracę. Niech Bóg błogosławi pracę. Ale widziałem, że człowiek był przymuszony do pracy pod groźbą utraty swojej pracy od rana do nocy, a nawet od rana do wieczora. I też przeżywałem takie chwile, kiedy pracowałem przez dwie doby na przykład. I są też takie instytucje, o dziwo, poza kodeksem pracy, tak? Poza kodeksem jakąkolwiek kontrolą. Lecz często godzimy się na ten ogrom pracy, bo chcemy zarobić, a nawet dobrze prosperować i dużo mieć. Zwykle jest też tak, że kończymy inne szkoły, a podejmujemy inną pracę. Chcemy jakby być w jakimś zawodzie, a życie weryfikuje to. Tak jak też moje życie często Pan Bóg weryfikuje. <laughs> Życie artysty jakby. I szukamy bardziej płatnej pracy i bardziej możliwej pracy. Zwykle na początku swojej pracy mamy pensję jakby taką, która nas na tym poziomie zadowala. I jakby serce nie wkładamy później w to, co robimy. Bo stajemy się wypaleni w pracy często, tak? Praca nas wypala. Nawet to, co lubiliśmy wcześniej. Lubiliśmy taką dziedzinę pracy, za którą podążyliśmy. I po jakimś czasie czujemy się wypaleni. Przez te godziny pracy, przez te nadgodziny pracy, które też nie zawsze są wynagradzane, jakbyśmy chcieli. Lecz czasem właśnie jesteśmy eksploatowani aż do granic wytrzymałości i tracimy też serce dla tej pracy. Czyli tracimy też duszę i ducha, aby to robić. I nawet jeżeli kochasz pieniądze, tak w cudzysłowie, tak, to i tak one nie będą kochać ciebie. <laughs> I dają to odczuć. To jest tylko kwestia czasu, czyli właśnie życia. Bo to jest jakby bitwa o życie.
Kiedy walczymy o swój czas, to walczymy o swoje życie, aby ten czas właściwie wykorzystać, aby później z perspektywy jakby czasu wspomnieć na swoje własne życie, tak? Co ja robiłem w tym czasie? Nie miałem czasu na nic, nie miałem czasu dla rodziny, nie miałem czasu, aby spełniać swoje jakieś pasje, aby szukać czegoś nowego. Tylko byłem zaprzęgnięty jakby do tego pługa, aby orać, ciężko orać. Więc powinien być jakby w tym rozsądek. W pracy też, tak? Powinien też być jakby rozsądek. Jeśli też na to nas stać. <laughs> To też się przekłada jakby na pieniądz. Ja nie mówię do tych, którzy dobrze się mają, ale słowo jest do tych, którzy się źle mają, którzy ciężko pracują, którzy już nieraz mają dość tej pracy, chcą być w innym miejscu, chcą zmienić to miejsce, tak? Mówię do ciebie, która żyjesz w trwodze o jutro. Nie troszcz się, mówi Pan. Kiedy żyjesz w lęku przed tym, co masz i przed tym, co będzie jutro, to tracisz dni, tracisz serce, tracisz życie. A ja powierzam życie Jezusowi, bo Jezus mówi słowo: ufajcie mi, ja zwyciężyłem świat.
Amen.
Tak? Jezus mówi: ufajcie mi, ja zwyciężyłem świat. I ufamy Bogu, ale nie jest to jakby takie ślepe też zaufanie, bo Bóg w każdym dniu mówi do nas. On posyła słowo i teraz być może też posyła słowo do ciebie. Jezus mówi właśnie do ciebie w tym momencie, w tym miejscu, w którym jesteś dziś. I posyła też inne słowo. Szukajcie najpierw Królestwa Bożego, a wszystko inne będzie wam jakby dodane, tak? Będzie wam dodane. Kiedy masz oparcie w sobie, a tym samym w tym, co posiadasz, to, co potrafisz, to możesz w swoich oczekiwaniach się zawieść. W tym życiu można się zawieść w swoich oczekiwaniach. Potrafię to robić, zrobiłbym to, ale muszę robić co innego, tak? Życie jakby wprowadza nas w inny wir pracy. A kiedy tych zawodów jest, rozczarowań zbyt wiele, ciężko jest samemu nieść ten ciężar. Kiedy człowiek dostaje wiele rozczarowań w życiu, ponad miarę, do pewnego momentu mogę znieść, ale później to już mam dość. Już nie chcę się być w tym miejscu. Nawet nieraz to już jakby się nie chciało żyć, tak? Tak praca nieraz wyczerpuje, eksploatuje. Tak jak mówiłem, tak jak w Egipcie nieraz, jak ci właśnie Izraelici pracowali w Egipcie, już mieli dość. I Bóg ich wyprowadził i alleluja.
I Jezus posyła też inne słowo do ciebie w tym czasie. Z Ewangelii Mateusza, 11 rozdział. Pójdźcie do mnie wszyscy, którzy jesteście spracowani. Halleluja! Obciążeni, a ja dam wam ukojenie. Jezus mówi to słowo. Kiedy jesteś spracowana, tak? Ponad miarę, obciążona, obciążony ponad miarę. Jezus mówi, pójdźcie do mnie wszyscy, przyjdźcie do mnie wszyscy, a znajdziecie ukojenie, a ja dam wam ukojenie, tak? Dla dusz waszych też, dla waszych serc właśnie, dla waszych dusz, dla ciebie. Halleluja. Jezus czeka. Ale często jakby brakuje nam czasu, bo ten czas właśnie jest eksploatowany. Ten czas ktoś chce inny wyrwać nam, zabrać nam. I dlatego nieraz brakuje czasu na modlitwę. Dlatego muszę zdecydować, zawalczyć o ten czas z Bogiem, aby Bóg mnie odświeżył, aby Bóg mnie podniósł, aby Bóg mnie zachęcił, abym właśnie usłyszał od Niego słowo na dalej, na więcej. Aby nie tkwić w tym jakby Egipcie tutaj i teraz, tak? Bóg chce wyprowadzić nas na wolność. On chce nas prowadzić do wolności, bo On nas powołał do wolności. Tak jak mówi, tak? Amen? Halleluja. On ciebie powołuje do wolności. Więc jeżeli czujesz gdzieś w sobie niewolę, Bóg mówi, szukajcie najpierw Królestwa Bożego, a wszystko inne będzie wam dodane.
Amen.
To jest jakby priorytet, to jest jakby na pierwszym miejscu. Bo kiedy szukam Królestwa Bożego, spędzam czas z Królem, a On mnie prowadzi do swojego Królestwa. Halleluja. To jest właśnie modlitwa, to jest właśnie czas poświęcony Bogu, to jest właśnie oddzielenie się dla Boga, aby wyrwać ten czas, aby On mnie prowadził w swoje przedsionki, aby tam wziąć od Niego to odpocznienie, aby wziąć od Niego to wytchnienie, to ukojenie właśnie. Jezus mówi, pójdźcie do mnie wszyscy, którzy jesteście spracowani, obciążeni, ja dam wam ukojenie. My podążamy za Jezusem, my chcemy być w odpocznieniu Bożym, bo w tym świecie nie znaleźliśmy tego odpocznienia.
Amen.
Jakby inne też są, na krótko. Bóg będzie chronił twoją duszę i twoje serce, jeżeli będziesz z Nim blisko. Kiedy będziesz blisko z Bogiem, On wtedy będzie mógł chronić twoje serce i twoją duszę. Kiedy będziesz daleko, to On nie może, chociaż ma jakby zasięg, tak? Jest w stanie zobaczyć i jakby zareagować. I czyni też różne ostrzeżenia i daje też wytchnienie i woła nas, ale bez naszej woli nic jakby nie może uczynić. Nawołuje, napomina, nieraz boleśnie być może. Boleśnie z tego względu, że im mniej z Bogiem, tym bardziej z innym Bogiem tego świata. Tak jestem.
I da też dobre myśli, jak czytamy w Jeremiasza, kiedy idziemy za Nim. Ale bowiem ja wiem, jakie myśli mam o was, tak? Posyła do nas słowo Bóg, mówi Pan. Myśli o pokoju, a nie o niedoli, aby zgotować wam przyszłość i natchnąć nadzieją. Aby zgotować nam dobrą przyszłość, mówi Bóg, tak? Przez to słowo z Księgi Jeremiasza, 29 rozdział. I Jezus posyła też słowo do ciebie, o którym mówi w Ewangelii Jana 14:16. Ja prosić będę Ojca i da wam innego Pocieszyciela. Alleluja! Jezus prosił, modlił się o to, abyś wziął, otrzymał Pocieszyciela, otrzymała, tak? Pocieszyciela, aby On był z nami. Aby był z wami na wieki, mówi dalej, tak? Aby był z wami na wieki. To jest Boża obietnica. Czy Bóg mówi na darmo? Nie. Jezus posyła słowo, abyśmy to słowo przypominali sobie, że On prosił Ojca i modlił się o ciebie, o mnie, aby przyszedł do nas Duch Święty, Pocieszyciel. Pocieszyciel jest. Halleluja. On jest. Halleluja. I to jest nie tylko słowo, to nie jest tylko jakby litera, ale jest w tym duch. I jest pokój i moc w Duchu Bożym, w Duchu Świętym. Pocieszenie i nawet radość też. Halleluja. Aby zbudować tą bliskość, tą relację właśnie w duchu, to musimy poznawać codziennie naszego Wybawiciela. Musimy codziennie spędzać czas w bliskości Ojca, w imieniu Jezusa i w Duchu Świętym, który tylko przychodzi, kiedy Jezus jest uwielbiony. Bo On mówi do nas słowo, kiedy ja będę wywyższony, wszystkich pociągnę, poprowadzę do Ojca. Halleluja. Więc Jezus musi być wywyższony, a Duch Święty prowadzi dzieci Boże. W pokoju, w miłości, w wytchnieniu, w radości nawet. <laughs> Halleluja. Szukać mamy Boga w modlitwie, w chwale, w uwielbieniu dla Jezusa właśnie. Dlatego spotykamy się, dlatego uwielbiamy, dlatego wywyższamy naszego Króla, aby On królował. Nie żadni królowie tego świata, żadni władcy tego świata, tak? O których jest też mowa, którzy próbują królować w życiu ludzi. My mamy innego króla i Jemu poddajemy swoje życie, a On nas wyprowadza z ciemności do swojej światłości. I nieraz trzeba wszystko jakby zostawić, porzucić, jakby na ten moment, kiedy idę na modlitwę, tak?
Jak apostołowie, jak uczniowie Jezusa, aby być z Nim blisko. Oni zostawili wszystko i poszli za Jezusem. I nieraz jakby, kiedy już mamy wszystkiego dość, tak, to zostawiamy. Ale nieraz musimy decydować, że właśnie teraz zostawię wszystko, aby On mnie prowadził. Na modlitwie, w bliskości. Bo wtedy możesz więcej wziąć. Właśnie kiedy jesteś blisko, to wtedy możesz więcej wziąć. Kiedy jesteś daleko, to możesz nie sięgnąć. Halleluja. I kiedy jesteś blisko, też możesz usłyszeć. Więcej możesz usłyszeć. Nieraz modlisz się, tak na chwilę, tak na krótko, w międzyczasie, między pracą a pracą, tak? Między przerwą a przerwą albo w przerwie. <laughs> Różnie tam w drodze do toalety nieraz też tak bywało. Modlimy się, aby Bóg wreszcie zlitował się, aby coś zrobił. A On chce coś robić, On ciągle coś robi, ale bez nas jakby nic nie może uczynić. My musimy być w Jego ręku, aby być dobrym Jego też narzędziem, użytecznym, aby On mógł zrobić coś dobrego też w naszym życiu. Alleluja. I kiedy jesteśmy blisko Boga, właśnie wtedy możemy usłyszeć to, o co nieraz się modlimy i modlimy, jakby w tych krótkich przerwach i nie słyszymy. Ale przede wszystkim weźmiemy pokój, którego nie ma ten świat. Weźmiemy to odpocznienie, a stąd płynie siła, siła ducha. Kiedy nasz duch już ludzki jest umęczony, Duch Święty wspiera nas w naszej niemocy. Halleluja. To jest Jego słowo. I może nas wesprzeć. I Bóg jest największym autorytetem na tym świecie. I też największym autorytetem w pokoju, w ducha, tak? W wierze, w zaufaniu, w poznawaniu i zrozumieniu. Jest największym autorytetem. Jeżeli gdzieś nie mam wiedzy, nie mam poznania, to wiem, gdzie jest autorytet. Kiedy przebywam w Bożej prawdzie, wtedy przychodzi to jakby oświecenie moich myśli. Przychodzą wtedy jakby rozjaśnione myśli, tak lepsze myśli. Nie te czarne, te czarne odchodzą, a przychodzą te jasne właśnie. Kiedy nagle lampka się zapala i już wiem. Halleluja. Bo w tych czasach jest brak czasu. <laughs> Jakby to paradoks. W tych czasach jest brak czasu. I walczymy w modlitwie. I musimy też walczyć o modlitwę, aby wziąć ten czas, ten dobry czas. I to jest walka duchowa, abyśmy zwyciężali w tym świecie. Bo jesteśmy posłani tutaj, aby zwyciężać, a nie doświadczać porażek.
Ale mieć chwałę Bożą w swoim życiu. Bo twoja dusza to jest prawdziwe twoje ja. Twoja dusza to jest prawdziwe twoje ja. Nie nawet ciało, tak? Chociaż ciało też jest moim ja. <laughs> To jest moje ciało jakby. Ale ktoś chce inny zarządzać tym ciałem. A duch jest wolny, twoja dusza jest wolna. Ma być wolna. I jest wolna w imieniu Jezusa. W imieniu Jezusa niech będą dusze wolne. Niech twoja dusza będzie wolna. W imieniu Jezusa. I przychodzimy do Boga szczerze, w prawdzie, aby On mógł dokonać w nas swoich zmian. Zawsze ku dobremu. On posyła takie słowo do ciebie. On zawsze działa ku dobremu. Halleluja. Kiedy masz teraz źle, pomyśl, czy jest źle, czy jest aż tak źle. No zawsze może być gorzej, ale już chyba wystarczy na tyle. Nie chcę więcej. Chcę dążyć zawsze ku lepszemu. Amen? I przychodzimy do Ojca, aby On nas prowadził w imieniu Jezusa w Duchu Świętym. Aby nas prowadził w nowe obszary, w nowe obszary też życia. Bo kiedy spędzam czas z Bogiem, On wyprowadza mnie z tej niewoli, z tego miejsca, w którym jestem i prowadzi zawsze do nowego. Zawsze prowadzi do nowego. Jak mówimy, to stare nieraz musi umrzeć, tak? Ta stara natura musi umrzeć też w imieniu Jezusa. Te stare nasze zachcianki, te stare nasze przyzwyczajenia, te stare nasze różne więzy, które nas niszczą też. Bez tego nie możemy jakby wziąć nowego. Musimy zostawić stare i powierzyć serce i myśli Bogu, aby On nas prowadził do dobrego. On zawsze prowadzi ku dobremu, ku nowemu życiu. Halleluja. I to będzie za jakiś czas twoje świadectwo, kiedy teraz patrzysz, tak? Jest ten problem, są te sprawy, są te rzeczy do załatwienia, jest ten nadmiar tego wszystkiego, ale ja trwam. Ja trwam, Jezus, z Tobą. Ja oddaję Tobie chwałę, niezależnie od tej sytuacji, bo Ty jesteś królem ponad tym problemem, który będzie kiedyś problemikiem, dalekim, odległym, tak coraz dalej będziesz to zmieszał. To jest wielki problem teraz, ale z perspektywy czasu z Bogiem on będzie takim malutkim problemem, aż wreszcie już go nie będzie. Halleluja. Ale w tym problemie Bóg nas też wiele nauczy. Bóg ciebie też wiele nauczy. Kiedy przeprowadza nas przez ten trud, On uczy nas bliskości ze sobą. On daje nam większe poznanie, kim jest i jaki jest. Halleluja. Kiedy Mu wierzysz, kiedy Mu ufasz, niezależnie od okoliczności życia i podążasz za Nim dalej.
I to będzie właśnie twoje świadectwo życia, którym się kiedyś z nami podzielisz. Może nie tak długo. <laughs> Halleluja. Może nie aż tak długo. Aby tak Bóg sprawił w imieniu Jezusa. I musimy trwać we wspólnocie też, bo Bóg jest między nami, kiedy spotykamy się, kiedy modlimy się w imieniu Jezus. Bo Jezus powiedział, gdzie dwóch albo trzech, tam ja jestem. A jak już tu nas więcej, to jeszcze lepiej. Alleluja. Większa chwała, większa chwała, kiedy śpiewamy głośniej, kiedy uwielbiamy naszego Zbawiciela głośniej, to jakby ta jedna dusza gdzieś tam zagubiona, ona musi być dotknięta. <laughs> Alleluja. W imieniu Jezusa. I Bóg nam usługuje według swojego ducha, kiedy jesteśmy razem. Dlatego musimy się spotykać, musimy się modlić. Musisz się modlić. To nie jest jakaś mantra, to jest relacja, to jest bliskość w uwielbieniu, w chwale. Bo kiedy uwielbiam, kiedy chwalę Boga, to jakby to wszystko inne odchodzi. On staje się na pierwszym miejscu. On staje się światłem, kiedy jest na górze. I wtedy świeci, wtedy rozświetla moją duszę i przychodzi łaska. I ja czuję ten pokój. I oświeca mój umysł. I odchodzi ta czarna myśl, te czarnowictwo. I przychodzi światłowictwo. <laughs> Halleluja. Poznanie, poznanie. A kiedy wiem, gdzie jestem, to się nie zgubię. Alleluja. Chwała Jezusowi. I będziemy się teraz modlić o bliskość właśnie w Bogu, w imieniu Jezusa, razem właśnie we wspólnocie, a On będzie nas prowadził. Abyśmy byli mądrymi, abyśmy byli mądrymi w Bogu, abyśmy stawali się silniejszymi w Bogu, abyśmy wzięli ducha, abyśmy wzięli tą siłę, abyśmy wzięli tą moc z nieba, abyśmy wzięli ten dar z nieba w imieniu Jezusa. Bo bez Niego nic nie możemy uczynić, jak czytamy w Słowie Bożym. I nawet już nie chcemy nic czynić bez Boga, bo kiedy poznaliśmy Jego moc, Jego światło, Jego mądrość, halleluja, Jego autorytet, to jakby większego nie ma. Chwała Jezusowi. Dlatego podążamy dalej za Jego światłem, za Jego poznaniem, w Jego chwale, w Jego uwielbieniu, aby On był wywyższony, a wtedy On będzie miał moc nas prowadzić, kiedy będziemy poddawać nasze serca i nasze myśli Jemu. Chwała Jezusowi. Dlatego niech odejdzie wszelkie czarnowictwo w imieniu Jezusa.
Halleluja. Niech odejdą te smutki w imieniu Jezusa. Niech odejdzie wszelka troska, bo nasze troski powierzamy Jemu w tym czasie. Jakby dzisiaj już nic nie zrobisz. <laughs> Halleluja. Jakby dzisiaj już nic nie zrobisz. Dzisiaj co możesz zrobić, to tylko uwielbić Boga. Dzisiaj to, co możesz zrobić, to tylko wywyższyć naszego Stworzyciela. Właśnie teraz, właśnie w tej chwili, właśnie w tym momencie. Niech On będzie uwielbiony, niech Jezus będzie wywyższony, aby On prowadził nas według swojego ducha, według swoich myśli i według swojego serca, bo On ma wielkie serce dla ciebie. On nas kocha, bo Bóg jest miłością, jak czytamy w listach Jana. I On nie może zaprzeć się samego siebie, bo On już taki jest. Jest pełen miłości, pełen mocy, pełen łaski, pełen zwycięstwa i chwały. Świat przeminie, ale ci, którzy trwają z Bogiem, będą trwać na wieki.
Amen.
W imieniu Jezus. Amen.